Ależ to idzie, moi drodzy, piękna sprawa, Łysy dzisiaj będzie atakował tysiaka, może już od razu za pierwszym podejściem uda się zamknąć właśnie jedną z wielu misji, które mam nadzieję, że uda się tutaj pozamykać na tym czerwcowym wyzwaniu. Witam wszystkich serdecznie, gorąco zachęcam, żeby zostawić łapę w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał, jeżeli chcesz być tutaj z nami na bieżąco. Dzisiaj oczywiście jest środa, już nie ściemniam, wczoraj ściemniałem, że jest środa, był wtorek, taki tutaj suchy bardzo żart. Lecimy oczywiście z kolejnym dniem, cały czas oczywiście na Admiralu i cały czas tutaj czeka na Was promocja bonusu powitalnego. Jeżeli jesteście zainteresowani i nie macie konta na tym legalnym w Polsce bukmacherze, możecie sobie zerknąć do pierwszego komentarza pod tym filmem. Tam będzie znajdował się link do założenia konta. Jeżeli zdecydujesz się takie konto założyć, to musisz pamiętać, żeby podczas rejestracji zaznaczyć zgody marketingowe, bo wtedy i tylko wtedy będą wlatywały bonusy na twoje konto. Następnie już po założeniu konta, po zatwierdzeniu zgód marketingowych czekają na ciebie trzy bonusy przypisane do trzech pierwszych depozytów. Do pierwszego depozytu jest to sto procent do dwustu, wpłacasz maksa, dostajesz jeszcze dwadzieścia pięć złotych free beta. Przy drugim depozycie jest to pięćdziesiąt procent do sześciuset, wpłacasz maksa, dostajesz siedemdziesiąt pięć złotych free beta i ten trzeci depozyt najtrudniejszy niewątpliwie dwadzieścia pięć procent do czterystu złotych i tutaj już ewentualnego free beta za wpłacenie maksymalnej kwoty nie ma. Później sprawa jest taka, że aby grać sobie za bonus, trzeba chociaż raz obrócić saldem głównym, czyli przykładowo wpłacasz sobie dwie stówki, grasz kupony za łączną kwotę dwieście złotych z salda depozytowego. Dodatkowo, jeżeli ten kupon będzie spełniał wymogi już obrotu bonusem, czyli trzy zdarzenia, kurs każdego zdarzenia minimum jeden trzydzieści i kurs łączny dwa pięćdziesiąt, to od razu kupon zagrany z salda depozytowego będzie nabijał obrót bonusem. Obrót, który jest tutaj trzykrotny, czyli w przypadku drugiej wpłaty maksymalnej, czy jakiejkolwiek innej, no to jest pięćdziesiąt procent bonusu. Po prostu nie trzeba nic więcej tutaj kombinować. Jest od razu kasiorka na cały obrót i można go tutaj sobie łatwo i przyjemnie wykonać. Dodatkowa jeszcze jedna opcja, że jak sobie zagrasz za saldo depozyt-, salda depozytowego kupon, to od razu możesz sobie ciukać za bonus. Oczywiście jeżeli będzie to spełni wymogi obrotu depozytem. Chodzi tutaj o to, że nie trzeba po prostu czekać na rozliczenie wszystkich zdarzeń na kuponie. Tak to wygląda na Admiralu. Jak ktoś jest zainteresowany, jeszcze raz pierwszy komentarz pod tym filmem, tam właśnie odsyłam, bo tam będzie znajdował się link do założenia konta. Lecimy jeszcze z konkursem i jak zawsze kubek do zgarnięcia. Czwarte tutaj podejście z mojej strony do rozdania kubka. No i co trzeba zrobić, żeby o ten kubek powalczyć? Zostawić łapę w górę, zasubskrybować ten kanał i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki. W dzisiejszym meczu pomiędzy Niemcami a Portugalią ewentualna dogrywka tutaj się nie liczy. Typujecie do godziny dwudziestej pierwszej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie nie biorą udziału w zabawie. Z racji, że to jest kubek, żadnych ników tutaj nie trzeba podawać. No i dobra, lecimy z wczorajszymi, znaczy z dzisiejszymi w sumie kuponami. Do wczorajszych też zajrzymy na chwilę, bo tutaj trzeba pochwalić oczywiście.
No i najpierw trzeba Łysego będzie pochwalić. Taki kuponik wczoraj siadł, bez stresu absolutnie też. Polska z handicapem minus półtora, do tego e, mocny handicap dodatni na Barcelonę, którzy, która swój mecz notabene tutaj wygrała. No i dzisiaj, tak jak mówiłem, jest atak, atak na tysiaka. Stawka pięćset trzynaście osiemdziesiąt osiem, bo tyle było wygranym na poprzednim kuponie. No i dzisiaj mocna sklejka, mocna sklejka, bo niska liga islandzka i właśnie od niej zacznę. U M F, Nardwijk, Njardvik, Boże jedyny, Sfjolnir. I tutaj gospodarze mają nie przegrać i co najmniej trzy gole w meczu. Ja absolutnie nie wiem nic na ten temat, bo to jest jakaś niska liga w Islandii. Nie znam w ogóle tej pierwszej drużyny, tak swoją drogą, nie? No ale tu Łysy musiał jakoś to sobie przeanalizować, bo to nie jest, wiesz, nie jest byle co. To jest atak na tysiaka już, nie? I dodatkowo Niemcy, Portugalia powyżej siedem i pół rzutów rożnych. Z tego wyszło dwa dwadzieścia osiem, czyli takie e, chyba nawet idealne podwojenie, bo to jest w sumie idealny chyba kurs na podwojenie. No i tysiąc trzydzieści jeden będzie mógł wrócić, czyli tutaj z minimalnym hakiem. Ja wczoraj też trafiłem swój kupon. Ha, udało się w końcu. Lyon też w kosza wygrał, a tutaj był handicap grany. No i Kanada z Haiti trzy do jednego na lajcie. Na lajcie nie było żadnego problemu. Dzisiaj drugi próg, lecę po dwieście sześćdziesiąt siedem złotych. Mam nadzieję, że tutaj się uda. U S A Włochy poniżej sto sześćdziesiąt sześć i pół punktów. Liczę, że tutaj właśnie będzie maksymalnie sto sześćdziesiąt sześć punktów w meczu. Włoszki, bo to jest generalnie Liga Narodów Kobiet w siatkówkę. Włoszki zdecydowany faworyt, wcale się tutaj nie zdziwię, jak będzie trzy do zera gładkie. No a wtedy ciężko będzie tutaj tą linię raczej przebić. No i do tego dorzucam po prostu overek gola w dzisiejszym meczu pomiędzy Niemcami a Portugalią. Tak jak mówiłem, dwieście sześćdziesiąt siedem mam tutaj do zgarnięcia, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć kursiwo. Sam sobie trzymam kciuki, nie? Jak to się mówi. Konrad tutaj troszkę ma pecha ostatnio. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. No ale dzisiaj generalnie jest bardzo ciekawy kupon ze strony Konrada. Nie wiem, co tutaj Konradem kierowało. Niemcy, Portugalia poniżej cztery i pół kartki, nie? To jest mecz o finał. Co prawda, no Ligi Narodów, nie? Można by to nazwać meczami towarzyskimi z ekstra dodatkami. Slavko Vincic tutaj jest sędzią, który ma średnią w okolicach czterech, jak sprawdzałem. Przynajmniej na, na SofaScore, jak mu tutaj zaraz tutaj wam powiem dokładnie, bo mam otwartą stronę. Także będę wiedział, ile on tam ma dokładnie. cztery siedemnaście. cztery siedemnaście, czyli akurat by wychodziło tak, że średnio rozdaje tę czwórkę. I kurde, jakieś podłoże to tutaj statystyczne ma. No i do tego holenderska, kurde, trzecia liga, nie? Scheveningen z Kozaken Boys na B T T S A tutaj po prostu. W pierwszym meczu chyba tam zero zero było, także w drugim ma być po prostu inaczej. Dobrze mówię, że w pierwszym meczu było zero zero? Nie chcę takich baboli dawać. Kozaken Boys, bo to jest rewanż generalnie. Rewanż barażu o utrzymanie. Nie, to pierwsza runda jest w ogóle. Jezus Maria, dobra, także nie wiadomo, co tu się w ogóle zadzieje. Konrad liczy po prostu na B T T S A. sto trzydzieści jeden będzie mogło wrócić i mam nadzieję, że jutro za tyle będzie grane. Tyle na dzisiaj. Widzimy się oczywiście jutro w okolicach godzin porannych. Zależy tutaj to wszystko od tego, jak mocno będę się męczył z ofertą, a ostatnio męczę się dosyć e, mocno, bo po prostu <laughs> nic nie ma i trzeba się babrać, babrać w tym bagnie. Adios compadros, do jutra.